On na, na dwóch i pół zjadł.
Kozak. Ej, kurwa. Zajebisty jesteś.
Ile ty masz seta jeszcze?
Właśnie muszę zaraz zamieniać.
A, to on ma więcej.
Właśnie. On jest zjebany jakiś.
On tymi wędkami w ogóle nie trafia, kurwa, jakoś nie wiem, jakieś podejrzane to jest.
Jak on nie trafia wędką, a ja odlatuję jakoś dziwnym trafem, to to jest dziwne.
No ja widzę, co on robi, on strzela tą wędką i nie trafia w ogóle.
Patrz. On, mnie, on trzyma... Pa. Nie mogę go tego.
No i on, on w ogóle nie ma jakiegoś knoka.
Pięć kratek. Pięć kratek.
No on nie ma w ogóle knoka jakiegoś ten człowiek. To dziecko. No nie ma, kurwa, bo tego Tomek go bije i nie leci.
Pa.
Weźmy z knoka trzy zajeb.
Mogę go dotknąć nawet. Kurwa. Pięć kratek bije, jak nic. Ja nie używam wędki, tylko trzymam tego i idę przed siebie. Nie, ma wyłączone tego. To nie ma anty. Ale... Idę przed siebie po prostu. I on mnie jakoś tego, a ja go nie mogę dotknąć, widzisz? I powiesz, że on bije na... Nie bije na pięć kratek. A teraz nic nie robię, tylko trzymam W i idę przed siebie. Patrz. Nie używa wędki. Pięć kratek. Kurwa. Palony jesteś, dzieciaku.